Partnerem medialnym portalu Rzeszów na żywo jest Polskie Radio Rzeszów. Partnerem medialnym portalu Rzeszów na żywo są Nowiny 24. Rzeszów na żywo to pierwsza internetowa stacja telewizyjna w Rzeszowie transmitująca na żywo wydarzenia kulturalne, sportowe i biznesowe z naszego regionu. Jeśli jesteś organizatorem imprezy plenerowej, sportowej lub konferencji i chcesz się pokazać większej widowni niż pomieści Twoja arena lub sala wykładowa, zadzwoń do nas. Rzeszów na żywo przeprowadzi profesjonalną transmisję na żywo z Twojej imprezy i pokaże ją tysiącom widzów na całym świecie. Ważne wydarzenia warte są pokazania większej ilości widzów. To najskuteczniejsza forma promocji Twojej firmy. Chcesz sprawdzić, jak to działa? Dowiedz się więcej na stronie www.rzeszównażywo.pl. Sponsorem transmisji jest firma Król i Knapik, autoryzowany dealer Volkswagena oraz partner serwisowy Audi. Rzeszów, Aleja Armii Krajowej 60.
Witam serdecznie. Już za kilka minut rozpocznie się koncert galowy kończący, finalizujący tegoroczny Festiwal Dziecięcych Zespołów Folklorystycznych w Iwoniczu Zdroju. A tutaj z nami teraz na placu Dietla w centrum Iwonicza jest pani Anna Sokołowska, prezes Zjednoczenia Polsko-Rzymskokatolickiego w Ameryce Północnej. Pani prezes, czy takie festiwale są potrzebne? Bo jest to festiwal szczególny, nie dla dorosłych tancerzy, a dla młodych osób. Jak wobec tego wygląda kultywowanie polskiej tradycji ludowej w Stanach Zjednoczonych, właśnie wśród najmłodszych?
Ja myślę, że te festiwale są bardzo potrzebne i właśnie dziękujemy Wspólnocie Polskiej, że takie festiwale organizują. Bo nasze dzieci, tak jak skorupka za młodu nasiąknie, to oni przyjadą, niektórzy po raz pierwszy tutaj do Iwonicza, zatańczą na scenie, chcą później tańczyć w naszych zespołach, chcą się uczyć kultury, języka i tradycji polskiej i później chcą przyjechać do Rzeszowa na ten duży festiwal i to jest bardzo, bardzo ważne.
A duże festiwale, podobnie jak i festiwale małe, odbywają się co 3 lata. Tutaj widzimy na scenie dzieci, które nawet mają po 5-6 lat, właściwie taki najmłodszy uczestnik 6-letni. Proszę powiedzieć, bo wspomniała Pani o tym, że ucząc się tańców ludowych podtrzymują polskość. Na ile to jest ważne, na ile ta tradycja ludowa i tradycja narodowa pozwala przetrwać Polonii i utrzymać własną tożsamość narodową właśnie w Ameryce, gdzie kultur jest mnóstwo.
Tak. Ja myślę, że to jest bardzo ważne. Ja wiem po swoich dzieciach, które po raz pierwszy przyjechały do Polski, później chcą przyjechać do Polski, chcą się uczyć języka polskiego. Nasza córka się urodziła w Stanach Zjednoczonych, ale dzięki języku polskiemu pracuje w firmie, który potrzebował język polski. Tak samo te dzieci. Oni chcą później chodzić do polskich szkół sobotnich, chcą tańczyć, chcą przyjeżdżać do Polski. To jest tak ważne, żeby oni utrzymywali ten kontakt i zapoznywali korzenie. To jest bardzo ważne.
Wspomniała Pani o tej pracy, czyli polskość ma przyszłość w Stanach.
Bardzo dużą. Właśnie trzeba, oprócz języka hiszpańskiego, który jest najpopularniejszy, trzeba znać inne języki i polski tak samo wchodzi na rynek i jest bardzo popularny i poszukują. Zresztą w każdym kraju, jak znasz 2 czy 3 języki, masz lepszą pracę, prawda?
Dokładnie. Czego zatem możemy życzyć tym młodym tancerzom na teraz na najbliższe 3 lata?
No, żeby wytrwania, żeby dalej tańczyli, żeby dalej wspominali ten festiwal, żeby chcieli za następne 3 lata znowu przyjechać i żeby tak samo się uczyły choreografii tańców polskich, żeby uczęszczały na kursy, żeby się uczyły języka polskiego, żeby utrzymywali te polskie tradycje. To są dla nas najważniejsze, żeby nigdy te tradycje, o tych tradycjach, żebyśmy nie zapomnieli.
Dziękujemy i przyłączamy się do tych życzeń. Życzymy tego samego.
Dziękujemy serdecznie.
Z nami na placu Dietla jest teraz pan Mariusz Grudzień, dyrektor 8. Polonijnego Festiwalu Dziecięcych Zespołów Folklorystycznych w Iwoniczu Zdroju. Panie dyrektorze, festiwal zmierza ku końcowi. To wielkie, ogromne przedsięwzięcie logistyczne. Ciężko było przygotować taki festiwal?
No jak każdą imprezę polonijną staramy się przygotować jak najlepiej. Staramy się Jak najlepsze zakwaterowanie, wyżywienie przygotować dla naszych polonijnych gości, ponieważ wkładają oni bardzo dużo trudu i bardzo dużo pracy w to, żeby tutaj pokazać jak najlepszy program i pokazać się tutaj w Iwoniczu. Chcemy, żeby czuli się tutaj jak u siebie w domu, więc trudno jest to przygotować, ale dzięki przychylności władz Iwonicza Zdroju, władz Podkarpackiego, województwa podkarpackiego i samorządu udaje się to jest przygotować bardzo dobrze.
Festiwal cieszy się wśród Polonii dużą popularnością. Chyba świadczy o tym m.in. fakt, że nie wszyscy, którzy by chcieli, mogą na ten festiwal przyjechać.
Tak, no, zgłasza się zawsze więcej zespołów, ale nie chcemy, żeby to był ogromny festiwal, taki jak w Rzeszowie. Chcemy, żeby ten festiwal był festiwalem takim rodzinnym, spokojnym, bo przyjeżdżają tutaj dzieci, które potrzebują jednak atmosfery spokoju, rodzinnej atmosfery, no i żeby mogli też troszkę pobyć swoimi rówieśnikami.
Festiwal organizuje Rzeszowski Oddział Stowarzyszenia Wspólnota Polska. Kolejny dziecięcy festiwal za 3 lata, przynajmniej tak zaplanowany. Za 2 lata festiwal zespołów dorosłych w Rzeszowie. Jakie plany działalności statutowej stowarzyszenia mamy na najbliższe 2-3 lata?
No, jeśli chodzi o festiwale, to liczymy w dalszym ciągu na wsparcie Ministerstwa Spraw Zagranicznych, bo Ministerstwo Spraw Zagranicznych dofinansowało ten festiwal. Liczymy też na pomoc władz samorządowych, województwa podkarpackiego, samorządów lokalnych, bo to wszystko, te wszystkie instytucje oraz sponsorzy mogą nam na tyle pomóc, że ten festiwal może się odbywać tutaj na Podkarpaciu.
A jeśli chodzi o działalność pozafestiwalową?
No, jak zwykle studium tańców polskich, czteroletnie studium choreograficzne, pobyty edukacyjne dla dzieci, wystawy, normalnie praca Domu Polonii na co dzień, gdzie przybliżamy mieszkańcom Podkarpacia środowiska polonijne, opieka nad studentami, którzy studiują w Rzeszowie ze środowisk polonijnych. Także ta bieżąca praca jest, zawsze coś jest do zrobienia.
Czyli można powiedzieć, że dokładnie jest co robić. Panie dyrektorze, dziękujemy serdecznie za rozmowę.
Dziękuję, pozdrawiam wszystkich.
Porozmawiamy teraz z panią Niną Wojturską, głównym choreografem Festiwalu Dziecięcego w Iwoniczu Zdroju. Przed nami koncert galowy, który już za kilka minut. Czy możemy zdradzić, co zobaczymy w trakcie tego koncertu?
Oczywiście możemy zdradzić. Koncepcja koncertu galowego była taka, aby pokazać zabawy dziecięce, ponieważ w zespołach bardzo często się zdarza, że kopiuje się układy dorosłych, a chcemy, żeby zespoły tańczyły nie tylko tańce, ale również bawiły się. I tutaj zobaczymy kilka zabaw dziecięcych, które są tańczone w całej Polsce i które tańczą dzieci, tańczyli ich ojcowie, tańczyli dziadkowie i myślę, że wszyscy je pamiętają, te zabawy.
Dzisiaj to taki dzień podsumowania festiwalu, bo festiwal zmierza do końca. Przez parę dni młodzi ludzie tańczyli na scenach Iwonicza, Krosna, także ościennych miejscowości, wielu ościennych miejscowości. Jak by pani oceniła ich poziom artystyczny, osób, które tak naprawdę tańce polskie, ludowe, narodowe ćwiczą daleko poza granicami kraju i tutaj przyjeżdżają i pokazują przed polskim narodowym okiem, czego się nauczyli?
My robimy tu już po raz któryś ten festiwal i ja tak widzę, że za każdym razem jest coraz wyższy poziom. Zespoły, właściwie instruktorzy zespołów kształcą się bardzo mocno na różnych kursach. W Rzeszowie między innymi jest kurs instruktorski, takie studium instruktorskie i bardzo nam jest miło, jak tu widzimy, że przyjeżdżają ze swoimi zespołami absolwenci tego kursu, ale nie tylko, różne szkolenia mają i muszę powiedzieć, że programy, układy są coraz bardziej prawidłowe, prawidłowo tańczone przez zespoły. No i w związku z tym poziom jest coraz wyższy. No i widzimy, że dzieci są coraz bardziej chętne z tego, co opowiadają choreografowie zespołów. No i cieszymy się, że tak właśnie jest.
Praca z dziećmi, trud czy przyjemność?
O, jedno i drugie. <laughs> Jedno i drugie, ja sama wiem z własnego doświadczenia, ale myślę, że przeważa przyjemność, dlatego że jak widzimy efekty naszej pracy, ciężkiej pracy, bo praca z dziećmi jest trudna, to naprawdę jest to efekt wspaniały i jesteśmy z tego bardzo zadowoleni. I myślę, że dzieci również, bo bardzo lubią pokazywać się na scenie. One przyjeżdżając do Iwonicza, oni chcą jak najwięcej tańczyć. Tańczyły tu w Iwoniczu, tańczyły w różnych miejscowościach, wyjeżdżały i one się cieszą, że tych występów było dużo.
Zatem pozostaje nam zaprosić już tylko na koncert finałowy.
Zapraszamy gorąco, serdecznie na nasz koncert galowy, w którym wystąpią wszystkie zespoły.
Dziękujemy serdecznie i do zobaczenia na koncercie.
Dziękuję bardzo.
Jarek Czyż, Telewizja Rzeszów na żywo. Panie Jarku, mamy do czynienia z czymś nowym na rynku rzeszowskim, podkarpackim, a być może nawet w skali ogólnopolskiej. Proszę krótko scharakteryzować, z czym mamy do czynienia tak naprawdę.
Mogę powiedzieć nawet w skali ogólnoświatowej, ponieważ nasza stacja telewizyjna jest nową stacją, w zasadzie działającą dopiero od paru miesięcy. Generalnie no, doświadczenie już mamy duże, bo staż jakiś 18-letni. Telewizję stworzyłem razem z moim przyjacielem Wojciechem Kaszubą, z którym też już działamy długie, długie lata na rynku. A dlaczego w skali ogólnoświatowej? Dlatego, że oglądają nas widzowie generalnie na całym świecie, co świetnie mamy udokumentowane po ostatnim poniedziałkowym koncercie Kraju Zamieszkania, gdzie oglądało nas ponad 17 tysięcy widzów. To dla nas jest naprawdę bardzo dużo. To jest generalnie jak do tej pory rekord oglądalności. Najwięcej widzów oglądał nas z Polski, ale drugim krajem oglądającym pod względem ilościowym były Stany Zjednoczone, a później Kanada.
No tam, skąd przyjechało najwięcej zespołów i najwięcej grup polonijnych. Czy są potrzebne jakieś wymagania specjalne wymagania sprzętowe, żeby oglądać telewizję Rzeszów na żywo?
Jeśli chodzi o odbiorców, to wystarczy po prostu posiadać zwyczajny domowy internet z prędkością 512 kilobajtów. No i do tego potrzebny jest odtwarzacz Flash Playera wersji 10. A jeśli chodzi z naszej strony o, że tak powiem, realizację takich przedsięwzięć, takich transmisji telewizyjnych, to co Państwo za chwileczkę zobaczycie, to co Państwo widzieliście w poniedziałek na koncercie Krajów Zamieszkania, to właśnie jest zrobione tym to wozem transmisyjnym mobilnym na 5 kamer HD. Generalnie to tworzymy nie tylko transmisję do internetu, ale także do transmisje telewizyjne, czyli wóz jest jakby uniwersalnym wozem, że nie tylko tworzymy transmisję do internetu, gdzie mogą nas oglądać internauci, ale także jesteśmy producentem zewnętrznym i współpracujemy z różnymi stacjami telewizyjnymi i ten nasz sprzęt właśnie jest do tego wykorzystywany.
Czyli zapraszamy do oglądania i dzisiejszego koncertu, i wszystkich pozostałych transmisji.
Zapraszamy serdecznie do oglądania. Pozdrawiamy wszystkich widzów na całym świecie. Do zobaczenia i zapraszamy do odwiedzania naszej strony www.rzeszównażywo.pl. Śledźcie Państwo naszą telewizję. Bardzo dziękuję.
Dziękujemy serdecznie.
Dobry wieczór Państwu!
Dobry wieczór.
Witamy Państwa bardzo gorąco na koncercie galowym 8. Polonijnego Festiwalu Dziecięcych Zespołów Folklorystycznych w Iwoniczu Zdroju.
Jest to ósmy z kolei festiwal, w którym w tym roku uczestniczy 17 zespołów z 7 krajów świata, między innymi z Kanady, z Białorusi, Łotwy, Niemiec, Rumunii, Ukrainy i USA. Zespoły występowały tutaj, w Iwoniczu Zdroju oraz w wielu miejscowościach Podkarpacia, na przykład na ziemiach krośnieńskich i nie tylko. A to wszystko za sprawą tych, bez których ten festiwal nie mógłby się odbyć. A są nimi i właśnie ich gorąco witamy.
Teresę Kubas-Hul, przewodniczącą Sejmiku Województwa Podkarpackiego. Gorące brawa.
Witamy bardzo serdecznie panią Annę Kowalską, wicemarszałka województwa podkarpackiego.
Pana Tomasza Orczyka, przedstawiciela Ministerstwa Spraw Zagranicznych.
Panią Annę Sokołowską, wiceprezesa Zjednoczenia Polsko-Rzymskokatolickiego w Ameryce.
Pana Tadeusza Pilata, prezesa Europejskiej Unii Wspólnot Polonijnych.
Pana Łukasza Kardasa, dyrektora Telewizji Polonia.
Księdza Stanisława Słowika, dyrektora Caritas Diecezji Rzeszowskiej.
Oraz pana profesora Tadeusza Markowskiego, członka Rady Krajowej Stowarzyszenia Wspólnota Polska oraz prezesa oddziału Wspólnoty w Rzeszowie.
Oraz gospodarzy Iwonicza Zdroju i powiatu krośnieńskiego. Witamy mieszkańców i wszystkich Państwa przybyłych na dzisiejszy koncert.
A sponsorami festiwalu są Res Mlecz, Trzebownisko Grupa Mleczarska,
PGE Dystrybucja S.A.,
PGE Obrót S.A.
ICN Polfa Rzeszów S.A.
oraz Res Motor Dealer Forda.
Dziękujemy za wsparcie finansowe Ministerstwu Spraw Zagranicznych, zarządowi oraz marszałkowi województwa podkarpackiego, samorządom podkarpackim, gminom Sanok, Chorkówka, Dukla, Solina, prezydentowi Krosna, burmistrzowi Iwonicza Zdroju.
Proszę Państwa, dzisiejszy koncert galowy będzie transmitowany na żywo, na cały świat przez telewizję internetową. Tutaj jest hasło www.rzeszownażywo.pl.
A teraz
Rozpoczynamy koncert galowy.
koncert galowy!
Ta piękna melodia pasterska wprowadziła nas w świat zabaw dziecięcych.
Ale stryjku, ja tutaj widzę jakieś dzieci. Dzieci, co to macie ze sobą?
No rzeczywiście, zobacz, jakie mają piękne zabawki.
Co to za zabawki? Pokażcie te zabawki.
Wspaniale. A w co będziecie się bawić? Jawory! Zapraszamy do zabawy.
Chodźcie z zabawkami.
Chodźcie z zabawkami tutaj. Tu złożymy w naszym kąciku zabawki. Tak.
O, połóżcie tutaj, pięknie.
O. Dobrze. I zapraszamy do wspólnej zabawy.
Jawory!
Jawor, jawor, jaworowi ludzie, co wy tu robicie? Budujemy mosty dla pana starosty, a 100 koni przepuszczamy, a tych dwoje zostawiamy.